Audi A5 2.0. Wcześniej film jakiś tam stawiałem. Do wymiany są przeguby. No i jeszcze to jest takie łożysko, które wkłada się w półoś tutaj w skrzyni biegów. Tam oczywiście trzeba najpierw ze skrzyni spuścić olej, później odpiąłem hamulce, wahacz, banan. Tutaj wahacz dopiero mogłem odsunąć i wyjąć całą półoś. Półoś jest tutaj, oczywiście przegub do wymiany. I tu jest to łożysko. Szczerze, ono jest dobre, tylko już wytarło się, bo to jest nowe. Ale jak włożę to do środka, to czekaj, coś wygasło. Od nowa jadę. Wkładam nowe łożysko. I teraz tak. Co daje włożenie nowego łożyska? Muszę tu przytrzymać i pokażę. Nie daje. Nie daje. To nic. Wycięte aluminium. Wytłuczone, bo sprzęgło było wymieniane i uszkodzone. I później zaczęło się obracać. I co teraz zrobić? Można napunktować. Nic innego tam nie zrobię. Wyczyścić czymś, podkleić. Luz jest bardzo duży. No. Zobaczymy. Audi A5. Taki najprostszy sposób na demontaż uszkodzonego przegubu. Po pierwsze odkręciłem wahacz, ten dolny, banan został. Później odkręciłem tutaj mocowanie od amortyzatora. Wszystko jest zawalone ładnie. I tu wkręcałem w przegub starą nakrętkę. I pięknie zeskoczyło. Teraz magneti jakiś, nie wiem co to jest. Magneti Marelli zestaw. A tak wygląda uszkodzona guma, która dostała trochę młotków.